Dzień dobry. Mariusz Pasek, zastępca dyrektora Wydziału Polityki Społecznej i Zdrowia Świętokrzyskiego Urzędu Wojewódzkiego. Dzisiaj uczestniczymy w senioraliach Wojewody Świętokrzyskiego organizowanych po raz ósmy. Jest to impreza finansowana z odpisu technicznego programu Senior Plus ze środków rządowych przyznanych nam przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Biorą w niej udział członkowie domów i klubów seniora z województwa świętokrzyskiego, których mamy w tej chwili w województwie około 70. Występuje ponad 20 zespołów. Imprezę prowadzi kabaret Koń Polski. W imprezie uczestniczy około 2000 osób. Przyjechało ponad 50 autobusów. Oprócz tego no tutaj też zaglądają kuracjusze z Buska. Mimo pogody, która jest średnia, to frekwencja i tak, jak widać, dopisała.